Samochód może stanowić istotną pomoc dla reumatyka w jego codziennym funkcjonowaniu. Jednak nie każdy pojazd nadaje się w takim samym stopniu dla osoby z chorobą stawów. Pierwszą kwestią, na jaką należy zwrócić uwagę, to wygodne wsiadanie i wysiadanie z samochodu. Generalnie można przyjąć, że lepsze są pod tym względem wyższe samochody. Dobrym przykładem mogą być cieszące się dużą popularnością w Polsce tak zwane suwy. Jeżeli chorą osobę mamy przewozić na tylnym siedzeniu, to stanowczo odradza się korzystanie z samochodów, które mają drzwi tylko z przodu. Najlepiej, by wnętrze auta było przestronne, aby w razie potrzeby osoba towarzysząca mogła pomóc choremu. Zanim reumatyk wsiądzie do samochodu, warto poświęcić chwilę na regulację foteli. To ułatwi całe zadanie. Wsiadając do samochodu, w pierwszej kolejności chory powinien stanąć jak najbliżej siedzenia, które ma zająć. Powinien obrócić się częściowo tyłem do siedzenia, a potem powoli opuścić się na siedzenie. Kolejnym krokiem jest obrócenie się i wciągnięcie nóg do samochodu, jeżeli to konieczne, wspomagając się rękoma. Kiedy chory chce wysiąść z pojazdu, powinien wykonać wszystkie wspomniane czynności w odwrotnej kolejności. Zapewnienie stabilności i brak gwałtownych ruchów jest niezwykle ważne dla zachowania bezpieczeństwa. Wszelkiego rodzaju busy i wany oferują wewnątrz dużą ilość przestrzeni, co ułatwia podróżowanie osobie chorej. Jednak w przypadku tego rodzaju pojazdów proces wsiadania i wysiadania przebiega w nieco inny sposób niż wspomniany poprzednio. Do tego typu samochodów osoba chora powinna wsiadać przodem. W pierwszej kolejności należy znaleźć stabilne punkty podparcia. Mogą to być oparcia najbliżej znajdujących się foteli. Następnie chory powinien postawić jedną nogę wewnątrz pojazdu. Cały czas asekurując się rękoma, dostawia drugą nogę. Zajmując siedzenie, chory cały czas powinien pamiętać o zapewnieniu sobie równowagi oraz niewykonywaniu żadnych gwałtownych ruchów. Najważniejsze, by pamiętać, że chory powinien wysiadać z tego typu pojazdów tyłem dla zapewnienia większej stabilności i bezpieczeństwa. Jeżeli samochód nie jest wyposażony w dodatkowy stopień, warto się w niego zaopatrzyć samodzielnie. Wysoki próg w pojeździe może stanowić poważne utrudnienie dla osoby chorej w trakcie wsiadania i wysiadania. Z uwagi na dużą ilość miejsca wewnątrz pojazdu, przewożenie tego dodatkowego stopnia nie powinno stanowić problemu, a choremu znacznie ułatwi to komfort podróży.